Z tej strony Ditek Didowski. Siemanko, z tej strony Ditek Didowski. Dzisiaj sobie pogramy Minecrafta. A co będziemy robić? Pewno myślicie. Dzisiaj będziemy przywołać Herobrine'a. A i to bez modów. Ja nie mam żadnych modów nigdy. Dobra, to najpierw wchodzimy, tutaj musimy sobie zrobić nowy świat, bo tam mam swój dom, a nie chcę, żeby mi zniszczył. W następnym odcinku może wam pokażę. Dobra, nazwiemy go też Herobrine. H I R B R I N Herobrine. Dobra, mamy. Zrobimy kreatyw, żebyśmy mieli jak to tam robić. Bo nie wiem, skąd wezmę różne rzeczy. Ja na razie zrobię przecinek i wszystkie rzeczy przygotuję. No to przygotujemy się. <laughs> Jesteśmy już ludzie. I właśnie pierwszy to jest... Musimy iść tam, gdzie nie ma w ogóle kwiatów. Bo Herobrine się strasznie boi kwiatów. No boi. Tak to mogę powiedzieć. Więc musimy być troszeczkę dalej od kwiatów. Bo jesteśmy. No i jak to zawsze odsunę tutaj tego mobizena. Bierzemy obsydian. Obsydian jest bardzo ważny. Bierzemy też netherrack, czy jak to się tam nazywa. Blok diamentu. Blok diamentu to jest, o, mamy blok diamentu i zapalniczka. Dobra, gdzie jest tutaj zapalniczka? O, mamy tutaj zapalniczkę. To nam się przyda. A jak zawsze, pierwszy krok polega na tym. Ustawiamy tak bloki w taki, o, można powiedzieć, okrąg. Stawiamy teraz. Musimy tak stanąć i stawić. Nie, tak. Dobra, tak. I stawiamy. Teraz dajemy tutaj blok diamentu. Tutaj stawiamy netherrack. I tutaj też. Jak to mamy pierw. Ale ja się ludzie boję, bo ja myślę, że mi tutaj zniszczy cały serwer. Że będzie chciał mnie zabić. Więc ja się ustawiam na serduszka. Dobra ludzie, ja się ustawiam. Jestem już ludzie, już się ustawiłem. A teraz zaczynamy pierwszy krok. To będzie troszeczkę, jak trzeba łatwo zginąć. Może czasem nie wyjść, może czasem wyjść. Dobra, jest, podpalamy. A teraz musimy skoczyć i podpalić. Nie.
Jest. Kurde. Ja muszę się ocieplić. O. Jest. No i teraz trzeba ostatni walczyć tutaj. Nie, nie, nie. Kurde, to muszę niszczyć. Ludzie, nie próbujcie, bo wam a tym bardziej obok domu, bo wam zniszczy dom. No znowu. Dobra. Jakoś to muszę zrobić. Jest. Hirobrine, nie? Przyjdź tu. Nie. To ja. Dobra. Teraz ludzie, musimy się zawsze rozejrzeć i zobaczyć, czy nigdzie go nie ma. Dobra. Ja sobie włączę, ludzie, kreatyw i rozejrzę się na świecie. Za drzewami jest! Za drzewami widziałem go! Lubię ludzie! To było na tyle! Widzimy się w następnym odcinku. Pa!